Stajnia Legenda. Rywalizacja. Odcinek pierwszy. Cześć Lotos, chcesz się ścigać lub skakać, bo ty wybieraj, bo dla mnie to nie robi żadnej różnicy. Tak czy tak z tobą wygram. Dobra, to wybieram skoki. W końcu niedługo mamy zawody w skokach i możemy się założyć o to, kto wygra, ten jedzie w lepszej przyczepie. Okej, tylko pamiętaj, ta lepsza jest już moja. Dobra, zobaczymy. No to który zaczyna? Ja czy ty? No bo wiesz, dla mnie to nie robi różnicy. I tak, i tak z tą wygram. Wiesz co, to może ja zacznę. W końcu trzeba udowodnić, kto tu jest najlepszy. Pewnie mówisz o mnie, prawda? No, na pewno. Haha, jaka zrzutka! Po prostu śmiać mi się chce. Tak, to zobaczmy, jak ty skoczysz. A bardzo chętnie. I co? Ktoś tu jest lepszy, chyba przyczepa jest już moja. Tak, to zobaczymy. Jeszcze trzeba zrobić szereg i okser, więc zobaczymy, kto tu pojedzie w lepszej przyczepie. No, Kamis, pokaż, na co cię stać. Bardzo chętnie. No nie no, znowu? Ha, widzę, że się nie nadajesz do skoków. No, no, uważaj se lepiej, zobaczmy, jak ty to robisz. Niby taki profesjonalista, a nawet nie wie, jak zrobić dobrego baranka. No nie no, lekko mi się przesunęło, ale przynajmniej raz, a nie dwa razy pod rząd. Ha, ha, ha. No, przynajmniej umiesz stawać dęba. No, widzisz, przynajmniej w czymś jestem od ciebie lepszy. Teraz przyszła pora na wielki okser. Dasz radę czy pękasz? No pewnie, że dam radę, nawet lepiej od ciebie. No, widząc po ostatnich dwóch przeszkodach, coś nie jestem cenny.
No nie no, dlaczego to mam takiego pecha? Może dlatego, że mam lepszą technikę i skoczę z dwóch nóg, a nie z trzech. Ha! No to teraz twoja kolej. Dawaj ty. Bardzo chętnie. Ha, ha, ha! Znowu z tobą wygrałem! Przyczepa jest moja. Tak, no to do zobaczenia w boksie. Ustalimy nowe zasady i nową grę. Następnego dnia na padoku. Kamil, za co ty mnie tak nienawidzisz? Nie rozumiem tego. No, już nie udawaj takiego niewiniątka, a kto mi Lejlę zwinął spod nosa? Wiesz o tym dobrze, że to nie ode mnie zależało, tylko ona się we mnie zakochała. No to czemu do niej startowałeś? Ja do niej nie startowałem, ja startowałam do Ali. Ale ty mi ją zabrałeś spod nosa. No bo ja myślałem, no bo chciałem ci zrobić na złość, żebyś ty poczuł się tak jak, dokładnie tak samo jak ja, czyli zdradzony i oszukany. Ale jak ci to mogło przyjść do głowy? Po prostu ty mi zabrałeś Ali, to ja ci chciałem zabrać Lili. Poza tym to ona się do mnie kleiła, a nie ja do niej. No dobra, kiedyś byliśmy przyjacielami, ale teraz już chyba nie będziemy. Nie wiem, ale możemy być na razie kumplami. No ale ja nie rozumiem, dlaczego nie możemy być dalej kumplami, przyjacielami, czy jak tam ktoś zwał. No rozumiesz, bo znowu się pojawi jakaś nowa klacz, ty się w niej zakochasz, a ja będę ci próbował ją odbić. No to sobie przysięgnijmy, żadna kobieta nie rozburzy naszej przyjaźni. Okej, to co, na powitanie stanięcie dęba? Umiem stanąć wyżej. No dobra, już skończmy z tym, bo znowu się o coś pokłócimy. W ogóle gratuluję ci, wczoraj się nieźle skakałeś. No i jak umówiliśmy się, jedziesz w lepszej przyczepie. Tylko jakby to teraz powiedzieć właścicielom, żeby oni cię wpakowali tam. Już wiem. Daj mi 5 minut. Wiesz, co wymyśliłem? Możemy zrobić tak. Ja będę udawał, że złamałem nogę lub że mnie boli kostka. A ty pójdziesz do tej lepszej przyczepy, a ja... No i co? A co z tobą? Daj mi dokończyć. A ja będę później dobiegnę tam. No i będziemy razem. I później będziemy najwyżej wracać w tej ekskluzywnej przyczepie. No okej.
Ej, wiesz, co mi się śniło, że się w końcu pogodziliśmy. I to chyba nie był sen. To był realistyczny sen. Tak się cieszę, że już jesteśmy razem, już nas nic nie rozdzieli. Pamiętaj, żadna rywalizacja, jasne? Dobra, dobra, okej. Dobra, i co teraz robimy? Ścigamy się, czy co? Czy masz już dość przegrywania? Tak, no to goń mnie. Czekaj, to było nie fair. Tak zakończył się dzisiejszy odcinek. Żegnam i czekajcie do następnego odcinka.